Siemaneczko, z tej strony AnteK, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Zacznijmy sobie tutaj od zakręcenia. Może poleci nam coś fajnego. I... O. Kurde, ej, naprawdę, myślałem, że pierwszy raz poleci mi jakiś taki, wiecie, wow. Wow skin. Dobra. Ostatnio zdobyłem jeden karnet bodajże, tak? Mamy jeden karnet, ok. To lecimy, weźmiemy sobie udział w jednym z tych turniejów Pac-Mana. Najpierw mamy PAC-MAN rundę, później... Dobra, myślę, że tą PAC-MAN rundę uda nam się przejść jakoś. Jak jest aż tyle osób, to no wydaje mi się, że nie jest aż tak ciężko to zaliczyć. Więc spróbujemy naszych sił. No tak, jakbyśmy nie wiedzieli, jaka mapa będzie. No oczywiście ta z Pac-Manem. I z tego, co widziałem, jest wydarzenie, ale generalnie ono bardzo szybko się kończy, więc tak w sumie nagrywam tą aktualizację z wydarzeniem też z opóźnieniem troszkę, bo było sporo rzeczy do roboty. Też generalnie dzisiaj mieliśmy być na wyjeździe, ale jednak nie jesteśmy i tak wiecie, się wszystko nam poprzesuwało, kurczę. Zrobiło się nieco problematycznie, ale już wszystko jakby gra, no z tym, że jest to właśnie tylko opóźnienie, nie? Ajajajajajajaj, niedobrze. Dobra, gdzie zostały kulki? Aha, jest znowu ten. O nie, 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 Antek. Aj, dobra. Nie tu, nie tu, dawaj szybko, odwróć mnie. Tam zbierają kulki, zaraz zbiorą. Dobra, spróbujemy z tej strony coś zgarnąć. Cyk. O kurde, o kurde! Ja pierdzielę. Ile razy można zginąć? Dobra. Lecimy tam znowu, jest czysto. Nie ma tu ducha? Nie ma, nie no, jest. Ale idzie gdzie? O nie, o nie. O dobra, dobra, dobra. <gasps> Zebrali tu. Ale okej. Dobra, jakby jesteśmy... Mamy 10. wynik. Teraz myślę poprawimy. Dobra, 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 dobra. Nie leć tu gdzie ja, ziomuś. Kurde, on to... Nie! Kurde, no my zaraz padniemy. Zaraz nas odrzuci. O, kurde, nie, oni to zbiorą. No tam jest najwięcej. Tak. Gdzie idzie ten?
No ja pierdziule. Dawaj, Antek, dawaj, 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 dawaj. Szybko, zanim się tu... Kurde, no i co, pozbierają wszystko? Patrz, no, pozbierali. 15 wynik. Dobra, musimy się postarać, Antek. Wow, 10 zebrałem. Wow, jest. No, ale to jest mało, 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 mało. Jeszcze zostało pełno kulek do zebrania. Dobra, te 4 tu... No nie wierzę, na ducha po prostu skoczyłem. Kurde. No nie, i tam gościu mi zgarnia, ale duch go zjadł, dobra. To ja tu wskoczę. I teraz tak. Raz. No, dawaj. Dawaj. Dobra, mam. Mam. Tutaj zgarnę coś. Chyba ja trafiłem. Nie do... A! Dobra, 14 wynik. 14 wynik. Jeszcze nie powinniśmy tego przegrać. Gdzie te kulki zostały? 14 wynik. A jeszcze jest jeden etap w ogóle. O lol. No dobra. Dobra, to ja idę tu. No daj, zbieraj, Antek, zbieraj, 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 zbieraj. Nie ma ducha? Nie ma. Dobrze. Jest, pięknie. Dobrze, mamy to. Także ten karnet na pewno nie pójdzie na marne. Teraz co będzie? A, okej. Okej, wiem. Powinno być... A, dobra. Nie będę mówił, że łatwo, bo zazwyczaj wtedy odpadam. I też dzisiaj pokręcimy troszkę, bo w wolnej chwili zagrałem kilka meczy. Trzeba tylko odebrać te wisienki. To zrobimy za chwilę, jak skończymy turniej. Okej, dlaczego tak się stało? Nie wiem. O, ale tu miałem fart. Damn. Damn. Damn, bro. Dobrze. O, kurde. Jeszcze nikt nie odpadł. Dobra, jedna osoba. Dawaj, dawaj, Antek, dawaj. O nie. 3 serduszka nam zostały. Tak średnio na jeża bym powiedział, ale myślę, że są tacy, którzy mają mniej, nie?
Dobra, dwie osoby. Trzy. Okej, przebiegniemy tu. O, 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 o. Tak jest. Wow, wow, wow. <gasps> Gdzie ja wypadłem przed mapę, nie wierzę w to, nie? Przed mapę. To się załatwiłem, nie? Dobra. Teraz nie wyskoczę przed mapę. <laughs> Dobra, powinniśmy to przejść. Jeszcze dwie osoby muszą tylko odpaść. My mamy dwa serduszka. Tu nie powinniśmy tego zepsuć. Dobra, dobra, dobra. Znowu bym wyleciał, nie? Wow, co jest? Jak to tu zrobić? Aha, dobra. Ostatnie serducho. Ostatnie. Easy. Dobra. I teraz ta mapka, gdzie trzeba mieć taktykę. Gdzie ja mam tą swoją jakąś tam taktykę. Ale ciężko jest to wygrać, naprawdę. To już... Jak już zostaje ta ósemka, nie jest tak łatwo jak na, nie wiem, jak na 16 osobach, czy już na 32. Na 32, no to ludzie szybciutko tutaj odpadają. Wdepniesz bananka? Weź wdepnij. Dobra, oni się wysunęli wszyscy mocno do przodu. My trzymamy się z tyłu, na spokojnie, patrzcie, już jeden gościu odpadł. Aha, trzech już odpadło, okej. Przejdziemy sobie do przodu. Widzę ich, wiem gdzie są. Obserwuję. Na spokojnie. Gdzie jest brama? Dobra, zbliżamy się. To ja sobie podbiegnę tutaj te dwa pojazdy. Okej, oni biegają tam obok siebie. To myślę, że zwiększa prawdopodobieństwo, że się spadnie, bo gdzieś się odbijesz od przeciwnika czy coś. O, właśnie ktoś spadł, nie? Cyk. Nie śpieszymy się. Żeby właśnie nie spaść w taki sposób. Dobra, jeszcze mamy chwilę. O, myślałem, że wyleci za bardzo do przodu. Gościu. Dobra. I czekamy sobie spokojnie.
O proszę, już spadł właśnie chłopaczek. Ja myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby polecieć tu. Tak. Okej. Dobra, i zostało nam 1 na 1. I widzę, że gościu jest cierpliwy, więc... O kurde. Dobra, przegram, bo za długo czekałem. Tak. Ja pierdzielę. Ale się zestresowałem. Szkoda. Ale ciężko by to było wygrać, bo gościu był mega cierpliwy, nie? Dobra robota, gościu. Good job. Dobra, odbieramy 40 wisienek, też jest spoczko. Z wydarzenia odbieramy... O, okej. Wygraliśmy bilet na kolejny turniej tam. Okej. Jeszcze? Ja pierdzielę, ja zagrałem tylko kilka gier. Okej, i tym wydarzeniem jest Honey Drop w kosmosie. Czyli mapka, którą ja po prostu uwielbiam. Pamiętam, że na tych mapkach kiedyś w tamtym roku robiłem najwięcej zwycięstw, z tego co dobrze pamiętam. Nie wiem, no po prostu szło mi tam, nie wiem, dobrze, dobrze się czuję na tej mapie. Zobaczymy, czy skórka lwa przyniesie nam szczęście. Mam nadzieję, że tak. Po co to losowanie, skoro wiemy, że przez trzy mapy jest to samo? Nie wiem. Może to dlatego, że nie wiem. No nie no, gracz nie może wczytywać tak długo, bo zawsze tak szuka gier. No i dobra. Hop. Dobra, bo oni mi rozbiją tu wszystko. I cyk. I tam już spadają powoli, powoli w dół. Chłopki. O. Dobra, na spokojnie. Na spokojnie, bez pośpiechu. Ziomuś. Zostawcie mnie w spokoju, ja tu sobie skaczę. Dlaczego mnie śledzicie? O ty kurde gnoju. Ty gnoju. Ciach. Easy. To jest według mnie easy, ten początek. Przejście do drugiej rundy tutaj to jest normalnie... Nie wiem. Naprawdę nie wiem, jak trzeba się zagapić. Jak bardzo nie wyliczyć sobie, gdzie się spadnie, mniej więcej oczywiście, żeby odpaść przy 32 graczach.
O, ja sobie tutaj będę a, tutaj już też jest gościu. Ale dwie osoby spadły. Jest gitara. Dobra, polecę na ten. I może tu? Aj, o, niedobrze, niedobrze. Tu już nie mogę skorygować, więc lecimy na sam dół. Dobra. Żyjemy. Ło. Dobra, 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 dobra. Nie bój nic, Antek, nie bój nic, nie powiem. Troszkę się tutaj zestresowałem. Zaraz się tu odbijemy na górę. O, i przeszliśmy dalej. Powiedzmy, że lekko, ale z małym stresem. Dawać finałową rundę. Polecimy sobie tutaj do tyłu i zaczynamy skakanko. Pa. Pach. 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 Ziomuś, ja tu też skaczę, wiesz? Dobra, tu przyspieszę, bo rozbije mi gościu. Ej, dobra, dobra, dobra. Możemy... Ło, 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 niedobrze, niedobrze, niedobrze. Oj, dupa. I widzicie, to jest to. Właśnie odbijesz się od gościa i kończysz tak jak ja. No niestety, słabo. Bardzo słabo. No ale przynajmniej coś tam odbierzemy. Aj, dobra, mało brakło, ale może tutaj z levela coś mamy. O, 15 odłamków. Pack fan. Klejnoty. I emotka. I na którym levelu? Na 9. Ej, dobra. Dobra, damy te 30, co mi tam. Odbierzmy sobie stówkę. O, coś za misję może nam się trafi. Bo mamy zrobione... Ile misji tam było? 6? Czekajcie. Tu nie mam. A, to będzie tu. Pach. O, patrzcie, ile tego. Wow. O, ludzie, ale będziemy... Wow. God damn. Dobra. To pora zakręcić tym kołem. 910? Wow. To lecimy. 10 zakręceń. Ach, no, już myślałem, że mityk będzie, nie?
Okej. Trochę dużo jest do zebrania tego mityka. 3 razy pod rząd, żeby nie było, nie? 120, what? Ej, ale czy to jest to samo? To jest to koło, którym kręciliśmy ostatnio? Ej, no nie wydaje mi się. O, ej, to 50 jakby nam poleciało, to by było mega. Zobaczcie, że tam pominąłem, nie zobaczyliśmy, ile nam zostało. Kurde, ej. Ta 50 musi nam się trafić, nie? Chociaż, no nie, no raz wystarczy. I będzie? Nie, nie będzie. Pac-Fan. O, to czuję, że Pac-Fana odblokujemy niedługo. Ile mamy? 410. No to 8 zakręceń. Czemu by nie? Do końca. Może do następnej jakby aktualizacji, wiecie, znowu mi się uda troszkę uzbierać tych wisienek. Patrzcie, znowu ta 50 nam przeleciała, no. No jak na złość. Dobra, jeszcze 46 potrzeba. Okej, 42. Jakbym zarobił dużo. Ej, jakbym na kolejny odcinek zarobił dużo, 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 dużo wisienek, to powiem wam, jest to gdzieś tam do zrobienia. Bo to naprawdę często się trafia. No już myślałem, nie? Nie ma tu innego koła? Nie, no tylko to jest. Okej. Czekajcie, tu za level nam coś da. O, na 15 dopiero da nam 100. Trochę sporo. Ale myślę, że do kolejnego odcinka jest to jak najbardziej do ogarnięcia. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Zostawcie łapeczkę w górę, dzwoneczek oraz subika, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.